Paczka od Łukasza, podkarpackie wykopki. Wow. Wow, wow, wow. Ale kozak. No mistrz. Mistrz świata. Dla dużego Zbigniewa i dla mnie. Wow. No mistrzostwo. Mistrzostwo świata. Łukasz, jesteś debeściak, nie? Strzały dojechały. Patrzcie to. Zaraz wysyłam fotę do dużego Zbigniewa. Coś pięknego. Coś pięknego. Ale to będzie szło jak masło. Dzisiaj idę na plażę. Do testów. Pocisk, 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 pocisk. No i tak, Seweryn jest.
Siema.
Jest nowe sito. Strzała i będziemy testować. Tu na bank jakieś grosiki żelazne wykopię. Do sygnału. Kapsel będzie. Albo i nie. O nie, <laughs> żelazna moneta. Drugi sygnał. Sito, mistrz. Sygnał obok. Nie wiem, co to będzie, ale tym sitkiem to się kopie bajka bez kitu. Samo kopie, jak to Łukasz mówił. Tu coś jest. Caps lock. Ale dzisiaj nie po fanty, tylko testy. Strzały. Naprawdę strzała rewelacja. Lekkie, solidne. Jak to wyprodukowane przez Łukasza. Byle czego nie wypuści na rynek. Sygnał. Pyk.
Kapsel. Tu jest. Git majonez. Trzeci albo czwarty kapsel. Liczy się zabawa. A w wodzie to jak będzie test, to już w morzu. W kamieniach. Ogólnie do kopania jest przygotowane. Wciskasz gaz bez żadnego... O, samo wchodzi. Tu jest jakiś sygnał. Głębiej. Pyk. Też będzie śmieć, ale to nic. Jest kapsel. Tutaj jest kapsel. Pyk. 65. Jedynka chyba, jeden grosz. Teraz jest 66 sygnał. Wykopany strzałą. Jest jedyneczka. A nie, lepiej. Aż 5 groszy. Ładny sygnał, jak na flecie by ktoś grał. Ładny 57. Strzała do dzieła. Chyba wykopana. Równe 60 się teraz zrobiło. I obczajamy tutaj. Tu nie ma. Tu nie ma. Drobleczka? Dawno nie było. No i tutaj coś. A, okulary. Kawałek. Taki ładny sygnał. Sygnał dziabnięty strzałą tu. I jest pieniądz. Kasiora jest. Dwa grosiki. No nieźle. Pozdrawiam Marka i Madzie. Madzia Boho kanał. Przymierzają się do zakupu wykrywacza i super. To Marek tam się chyba już interesował wykopkami.
Także fajnie. Rodzina się powiększa. A ja dziobię dalej strzałą. Będzie kapsel. To nic. Kapsel też sygnał. Jest kapsel. Sygnał na żelazo. I jest żelazo chyba. Ale to sito jest ostre, patrzcie to. Stoi, bez użycia siły. Super, super. Będzie żelazo. Szampańskie żelazo. Kopię żelazo, bo warto kopać żelazo, bo patrzcie, co wyszło. Rok temu z Juliuszem jakaś pani do nas podeszła, że zgubili klucz. A znalazły się teraz. Może dłużej leżą. Ale pęk klucz od hacjendy. Strzała wydziobała. Nieźle. Trzeba szukać teraz drzwi zamka, do których pasują. A tu jeszcze chyba jest coś. Także tak. Gareth to jest jednak mistrz. Majlabym bym nie znalazł tych żelaznych groszówek. Bynajmniej moim, bo on wycina takie rzeczy. Ślad zostawia strzała. 55. I coś tutaj by... Taki ładny sygnał. I co ja nie widzę? Zawleczkę. Dawno nie było zawleczki. Nawet się cieszę. Bo to jest ładny sygnał. Tu jest ostatni sygnał na 60. I będę się zawijał, bo za chwilę kolega przyjedzie pożyczyć magnes neodymowy i zobaczyć, czy to jest fajna zabawa. Także, o, jest pieniążek. Ostatni sygnał, ostatni grosik. Jest elegancko. Czerwony jak cegła. Także jak coś, by ktoś potrzebował takie sito o nazwie strzała, to śmiało odsyłam do Łukasza Podkarpackie Wykopki.
Telefon jest u niego w linkach pod filmami. Dla mnie sito mistrz. Wchodzi jak masło. A w wodzie to już w ogóle. Uniwersalne. Tamto co miałem, nie narzekałem na nie, bo nie wiedziałem, że takie coś wyjdzie. I wyszło. Także pozdrawiam wszystkich. Dzisiaj taki krótki wypadzik, bo nie mogę się doczekać, kiedy go wbiję strzałę. Miłego czwartku, chyba czwartek dzisiaj jest. Hejka.